Lecimy bokiem, lewo, prawo, nie ma litości. Jak lecisz grubo, licz się z prędkością i wiecznością. Yo, ej, B M W to stan świadomości. Czarnym dymem spod maski, jak z piekła flota. Kiedy wjeżdżam na osiedle, cisza nagle ulotna. Na ręcznym zakręt z dachem w stronę księżyca. Każdy patrol to dla mnie tylko różnica. Każdy wie, co to znaczy w nocy słyszeć te ryki. Nie pytaj, kto jedzie, wystarczy trzy znaczki. E cztery, sześć, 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 klasyk jak hip-hop. A jak nie driftuje, to znaczy, że coś nie gra. B M W to trzy litery, które w głowie mieszają. Upalamy zakręty, aż gumy się palą. Lecimy bokiem, lewo, prawo, nie ma litości. Jak lecisz grubo, licz się z prędkością i wiecznością. Yo, ej, B M W to stan świadomości. Yo, W to. Lecimy nisko, asfalt woła taruj, ale my ciśniemy sześć karów, zero parów. Kierownica leży, łapy czują balans. Jak masz B M W, to nie szukasz równowagi, masz ją w gazach. Tu nie chodzi o flex, chodzi o styl jazdy. Jak nie kręcisz bokiem, to zaparkuj pod bazą. Każdy dzień jak scena B M W, jak mikrofon. Zakręt to wersa, asfalt to nasz beton. Szyba trzy od pasów, wiatr łapie frazy. Na stacjach nas znają tylko V-Power, żadnej łaski. Bo jak kochasz B M W, to nie liczysz na fart. Liczy się serce, styl i moc pod maską jak hard. Czarnym dymem spod maski, jak z piekła wlota. Kiedy wjeżdżam na osiedle, cisza nagle ulotna. Na ręcznym zakręt z dachem w stronę księżyca. Każdy patrol to dla mnie tylko różnica. Każdy wie, co to znaczy w nocy słyszeć te ryki. Nie pytaj, kto jedzie, wystarczy trzy znaczki. E cztery, sześć, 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 E sześć, sześć, hip-hop. A jak nie driftuje, to znaczy, że coś nie gra. B M W, B M W. Lecimy nisko, asfalt woła taruj, ale my ciśniemy sześć karów, zero parów. Kierownica leży, łapy czują balans. Jak masz B M W, to nie szukasz równowagi, masz ją w gazach. Tu nie chodzi o flex, chodzi o styl jazdy. Jak nie kręcisz bokiem, to zaparkuj pod bazą. Każdy dzień jak scena B M W, jak mikrofon. Zakręt to wersa, asfalt to nasz beton. Szyba trzy od pasów, wiatr łapie frazy. Na stacjach nas znają tylko V-Power, żadnej łaski. Bo jak kochasz B M W, to nie liczysz na fart. Liczy się serce, styl i moc pod maską jak hard.